Cześć. Dzisiaj ze mną w studiu jest Iza Kozakiewicz, CEO Fundacji Trampki na Giełdzie. Fundacji, która przeprowadzała jeden z projektów w ramach konkursu Młodzi Warszawiacy, Młodzi Kompetentni Warszawiacy w swoim mieście. I dzisiaj właśnie chcielibyśmy porozmawiać o tym konkursie, o tym projekcie, o tym, co udało się osiągnąć Trampkom, ale zanim to kilka pytań do Izy na temat tego, jak znalazła się w fundacji, jak ją założyła i jak zainteresowała się sektorem finansowym. Więc Iza, pierwsze pytanie do ciebie. Skąd zajawka na finanse?
Skąd zajawka na finanse? Mam taką historię, która biegnie daleko w tył, daleko w historię mojego życia. Moja mama kilka lat temu znalazła wypracowanie bodajże z 7. klasy podstawówki, w którym jest napisane, że chciałabym być ekonomistą. Nie wiem, jakim cudem wtedy wymyśliłam sobie tą ścieżkę rozwoju zawodowego. Być może dlatego, że mój tata przedsiębiorca wczesnych lat 90. często interesował się właśnie giełdą, kupował gazety. Pamiętam Rzeczpospolitą i ten zielony ekonomiczny dodatek i też telegazetę, na której leciały notowania warszawskiego WIG-u, więc być może to jest taki pierwszy zalążek tych moich planów, które się pojawiły w tym wypracowaniu. I rzeczywiście później trafiłam w liceum na wspaniałego nauczyciela od matmy, który gdzieś tam mnie w tą stronę matematyki skutecznie popchnął. No i potem przyszedł etap decyzji odnośnie studiów. I jakoś tak ta decyzja przyszła w sumie, nie wiem znowu jakim cudem, ale taka byłam dosyć przekonana, że ekonomia na Uniwersytecie Warszawskim to jest to, co chcę robić, mimo że już wtedy SGH był bardzo popularny, ale poszłam tylko i wyłącznie zdawałam na tą ekonomię. No i jakoś tam poszły konie po betonie.
Okej, czyli wiedza już od samego dzieciństwa była przekazywana w domu, było liceum, były studia, a czy też były jakieś inne źródła, z których taką wiedzę czerpałaś, już może nawet potem sama?
Były studia i na pewno na etapie tych studiów to była główna niewiedza, która wywodziła się po prostu z uczelni. I rzeczywiście nie pamiętam, żeby było coś dodatkowego, po co sięgałam na etapie studiów. Natomiast fakt jest faktem, że później, jak już zaczęłam rozwijać się zawodowo, no to bardzo wiele rzeczy mnie interesowało z różnych dziedzin, które w części dotykały gdzieś tam ekonomii, ale bezpośrednio tą ekonomią nie były, czyli od geopolityki, przez elementy psychologiczne, takich postaw i decyzji finansowych już osób indywidualnych, inwestorów indywidualnych, ale tego też jak myślimy o finansach, nie będąc inwestorami, więc jakby masa takich różnych kierunków wiedzy mnie zawsze interesowała, które gdzieś tam się spotykają w tym obszarze ekonomii, ale nie do końca tą ekonomią są. No a że też jestem molem książkowym, to dla mnie wizyta każdorazowo w księgarni to jest tak, jakbym dziecko poszło do sklepu z cukierkami, więc jakby nie szufladkuję się. Nigdy się nie szufladkowałam i zawsze szukałam właśnie czegoś nowego, czegoś, co nie jest rutynowe, a z drugiej strony gdzieś tam spotyka się w tym korze głównym mojego zainteresowania, którym właśnie jest ekonomia.
Rozumiem. I tak gdybyś teraz spojrzała, ponieważ masz kontakt ze studentami, masz kontakt z młodymi ludźmi, czy według ciebie teraz dostęp do takiej wiedzy jest łatwiejszy?
I tak i nie. Albo jak to prawnicy mówią, jesteś na prawie, więc uczysz się doskonale pewnego zwrotu typowego dla prawników, to zależy.
To zależy.
Ja myślę, że dzisiaj jest o tyle łatwiej, że rzeczywiście ta wiedza jest dostępna na klik, jest jakby no nieograniczona. W sensie takim, że jak chcemy się czegoś dowiedzieć, czegoś nauczyć, to jesteśmy w stanie się nauczyć wszystkiego absolutnie nie wychodząc z domu. Z drugiej strony jest tak, i sama się zresztą na tym łapię, że jak interesuje cię dużo rzeczy, no to tak naprawdę czujesz się wręcz przytłoczony tym, ile możesz tej wiedzy mieć i przytłoczony trochę tym, że masz jakby w głowie to, że nie wiadomo ile czasu byś poświęcał, to tej wiedzy tak dużej, jakbyś chciał zdobyć, po prostu nie zdobędziesz, no bo doba ma określoną liczbę godzin. Więc myślę, że łatwiej jest o tyle, że rzeczywiście mamy tą wiedzę na klik dostępną. Trudniej jest o tyle, że rzeczywiście trzeba się zdecydować, w jakim kierunku iść. No a z drugiej strony też zawsze trzeba w dzisiejszych czasach mieć na uwadze weryfikację tego, co jest prawdą, a co jest fejkiem. Więc pod tym względem macie trudniej w waszym jakby pokoleniu i w starcie też zawodowym. Natomiast moje pokolenie czy pokolenie starsze też jakby niczym się tu nie różni i ma też trudniej, no bo musimy być w stanie weryfikować to, co jest wartościowe, bo dużo jest też takiej wiedzy, która jest dostępna szybko i jest na przykład łatwa, natomiast ona nie do końca jest na przykład właśnie taką wiedzą, którą warto zainwestować swój czas, żeby ją posiąść.
I chyba to też trochę miałaś na myśli właśnie tworząc Trampki, takie przekazywanie zweryfikowanej, rzetelnej wiedzy młodym ludziom, którzy tą wiedzę potem następnie będą mogli używać w rozwijaniu swoich kompetencji czy w pracy. Więc teraz przechodzimy do takiego kluczowego pytania. Trampki. Skąd pomysł i jak to się zaczęło? To jest szerokie pytanie, ale tak...
To jest bardzo szerokie pytanie. Historia Trampek dotyczy z jednej strony moich takich obserwacji zawodowych i trochę takiej niezgody na to, I jak dużą mamy potrzebę wiedzy finansowej, której nie mamy, jeśli chodzi o osoby indywidualne w Polsce i jak dużo jest takich historii, które są pokroju, nie wiem, Getback, Amber Gold albo różnych innych szwindli z obszaru finansowego, których mogłoby nie być, gdyby tej wiedzy finansowej było więcej. Więc jakby po pierwsze jest taka duża niezgoda na to, gdzie my jesteśmy i gdzie powinniśmy być, jeśli chodzi o tą edukację finansową. No a drugi taki punkt to dotyczy mojego życia prywatnego i bycia mamą, bo mój syn Janek, który jest w 8 klasie teraz, ze 4 lata temu, pamiętam, dostał ode mnie taką książkę Ekonomia, czyli coś, o czym dorośli ci nie mówią, Bogusia Janiszewskiego. Zresztą fantastyczna, jedna chyba z 10 części. Tam jest i właśnie ekonomia, jest kosmos, jest polityka, cudowna zresztą polityka i kiełbasa wyborcza, obecnie dobry, że tak powiem, temat.
Temat gorący.
Przepięknie narysowana to, co jest kiełbasą wyborczą, więc polecam te książki. I Jasiek wtedy powiedział, wiesz co, mama, to są jakby fajne rzeczy, ale nigdy jakby w szkole o tym nie słyszałem, może dobrze by było coś takiego jakby dla dzieci też robić. Więc to był taki drugi element, który oprócz tego mojego życia zawodowego wpłynął trochę na moje myślenie, że tak naprawdę rzeczywiście nie ma solidnie podanej wiedzy, praktycznie podanej wiedzy w zasadzie na każdym etapie życia, czyli i w podstawówkach, kiedy powinniśmy tą wiedzę mieć w szkole, no bo jedyne, co jest pewne w życiu, no to podatki i śmierć, jak to się mówi, ale oprócz tego to też finanse osobiste na co dzień, które bez względu na to, jaką pracę wykonujemy, powinny być czymś, co po prostu potrafimy. Więc to były takie dwa elementy w tym życiu zawodowym i w tym życiu prywatnym, które spowodowały, że gdzieś tam wpadłam na pomysł, że dobrze by było dla dzieciaków, a nie tylko dla dorosłych też mieć coś edukacyjnego. I pierwsze trampki to był taki pierwszy event jednodniowy na giełdzie papierów wartościowych, który zrobiliśmy trochę spontanicznie ze znajomymi i bardziej jako taką jednorazową akcję, natomiast ona na tyle fajnie wyszła, że stwierdziliśmy, że coś z tego trzeba zrobić szerszego, no i to był pierwszy kamyk, na którym powstała cała fundacja.
W takim razie poznaliśmy Izę, poznaliśmy Trampki, a teraz czas, żebyśmy poznali projekt. Młodzi kompetentni warszawiacy w swoim mieście. Konkurs organizowany przez Urząd Miasta Warszawy, w którym Trampki wzięły udział i prowadziły roczny projekt zakończony, wydaje mi się, sukcesem.
Zakończony sukcesem, za chwilę będzie zakończony, bo to jeszcze jedna konferencja przed nami. Rzeczywiście to jest jeden z takich pierwszych projektów, których się podjęliśmy jako fundacja w ramach takich grantowych projektów. No ja się wywodzę z sektora finansowego i z Z jednej strony z badań rynku, z drugiej strony z takich akcji medialnych, edukacyjnych i bardziej jesteśmy jakby przyzwyczajeni do tego albo nauczeni takiej współpracy z instytucjami finansowymi, a mniej takiego trybu działania w ramach grantów. I rzeczywiście ten projekt Młodzi Kompetentni Warszawiacy to jest taki jeden z pierwszych projektów grantowych, które jako fundacja realizujemy. No i muszę powiedzieć, że to dla nas była też duża taka, nie wiem, czy dobrze powiedzieć przygoda, natomiast takie doświadczenie, które nauczyły nas patrzenia trochę szerzej i trochę w innej perspektywie, czyli takiej perspektywie impaktu, jaki mamy, bo rzeczywiście fundacja no to już nie jest struktura prywatna, tylko to jest troszeczkę coś innego, impaktu, jaki mamy, ale też takiego modelu łączenia różnych formatów edukacyjnych, bo w ramach tego projektu mamy 3 konferencje, łącznie dla 400 dzieci i nastolatków. Mamy warsztaty w szkołach warszawskich, mamy materiały edukacyjne, które z jednej strony trafiają do social mediów, a z drugiej strony są w bibliotece Trampek dostępnej online i też wykorzystywane przez nas w ramach tych różnych jakby akcji edukacyjnych. Więc to jest ciekawy taki przykład, takie doświadczenie dla nas, które łączy różne formaty edukacyjne w jednym w zasadzie projekcie. Więc już to jest dla nas taki mini sukces jakby wewnętrzny fundacji. No a oprócz tego można powiedzieć, że jest dużym sukcesem, bo dotknęło właśnie w różnych formach edukacyjnych przy współpracy z fantastycznymi finansistami, którzy są mentorami fundacji, dzieci w różnym wieku, bo i dzieci z podstawówki, tych maluszków takich klasy 1, 2, 3 szkół podstawowych, ale też późną podstawówkę, czyli tacy nastolatkowie wchodzący w to życie nastoletnie i trochę też mający inną perspektywę na finanse, no i też ponadpodstawowe szkoły, czyli już takich prawie dorosłych, którzy z kolei mają zupełnie inną perspektywę na finanse, już widzą to życie dorosłe trochę, więc też w zupełnie inny sposób trzeba do nich podejść.
A to jest bardzo interesujące, ponieważ na tak rozległej grupie wiekowej to mnie samego ciekawi, czy dostawaliście feedback? Czy dostaliście feedback od nauczycieli, od dyrektorów, od samych uczniów po zakończonych warsztatach, konferencjach? Jeżeli tak, jaki to był feedback? Jaka była reakcja?
Feedbacku masę dostajemy od nauczycieli, od uczestników, jak to się ładnie nazywa, beneficjentów tego naszego programu, ale też od rodziców. I to jest bardzo ciekawe, bo z jednej strony dostajemy taki bardzo pozytywny feedback, który na przykład przychodzą do nas nauczyciele ze szkół i mówią, chcemy więcej. Chcemy więcej warsztatów, więc teraz trochę się mierzymy z taką sytuacją, w której staramy się znaleźć możliwie najwięcej możliwości, żeby więcej tych warsztatów organizować w szkołach.
Bo rzeczywiście jest tak, że jak idziemy do szkoły z jakimś warsztatem, to to jest tylko pierwszy krok. Po pierwszym warsztacie ci nauczyciele mówią, mamy więcej tych klas, one chcą wszystkie jakby odebrać tą wiedzę, a z drugiej strony to jest trochę taki word of mouth, jak to się ładnie mówi, czyli nauczyciel z jednej szkoły szepcze nauczycielowi z innej szkoły, że jest taka fajna inicjatywa, no i my w tym momencie mierzymy się faktycznie z takim bardzo dużym zainteresowaniem od strony samych nauczycieli. I to czasem są nauczyciele BIZ-u w tych szkołach ponadpodstawowych, ale czasem są wręcz zupełnie nauczyciele od innych przedmiotów, którzy po prostu widzą tę potrzebę, no bo oni sami na co dzień też jakby mają styczność z finansami osobistymi i widzą, co można zrobić fajnego dla młodego pokolenia. I to jest jakby pierwszy feedback. Drugi feedback, fantastyczny absolutnie, od rodziców, a w szczególności tych rodziców tych małych dzieci, które przychodzą do domu i rozmawiają z tymi rodzicami, dziadkami i się na przykład pytają o finanse. I to często są takie pytania, no oczywiście niełatwe, więc przed nami też duża robota do wykonania, żeby na przykład uczyć też dorosłych, jak ten temat tabu finansowy w domu zbijać i jak potrafić odpowiadać na te pytania, czasem niełatwe, a ważne. I to jest drugi feedback. A trzeci feedback, cudowny, który naprawdę no, ja uwielbiam, to jest ten feedback od prawie dorosłych, od tych licealistów czy uczniów, techników i szkół zawodowych, którzy do nas sami przychodzą i na przykład mówią, że są wdzięczni ogromnie, bo widzą na przykład, ile pieniędzy im przepada między palcami w codziennym życiu, już tym teraz, kiedy oni mają albo kieszonkowe, albo tam pierwsze jakieś zarobione pieniądze i na przykład widzą, że są w stanie taką osiągnąć już pierwszą kontrolę nad tymi pieniędzmi. No i to jest chyba największe zadowolenie dla nas i taki, nie wiem, czy największa zapłata, czy taka satysfakcja, że mamy wpływ, realny wpływ na to, jak ci młodzi ludzie, którzy wchodzą dopiero w życie dorosłe, zaczynają myśleć o pieniądzach.
Czyli ponownie clue. Finanse osobiste, kontrola nad własnymi pieniędzmi. Dwie najważniejsze rzeczy, które młodzi ludzie powinni w tym momencie się nauczyć, które będzie procentowało w ich przyszłym życiu. Teraz tak już na zakończenie, trochę z serii Insider Info. Jakie projekty kolejne? Czy dalej może współpraca z Urzędem Miasta, czy też szersza skala?
No, my oczywiście oprócz tego projektu prowadzimy regularnie szereg innych projektów, które są nie tylko w Warszawie, ale też poza Warszawą. Natomiast rzeczywiście ten projekt dał nam bardzo dużo do myślenia, no bo zrobiliśmy 3 konferencje na 400 tych uczestników, zrobiliśmy 20 ponad warsztatów w placówkach, normalnie w szkołach, te materiały edukacyjne i to nam dało taki szeroki ogląd na to, co jesteśmy w stanie tak naprawdę na szerszą skalę zrobić, więc na pewno będziemy chcieli fundacji więcej takich projektów właśnie grantowych, szeroko patrzących rozpisywać, stosować i wdrażać. To jest pierwsza sprawa. No a druga sprawa, to nam też dało bardzo dużo takiej świadomości na temat tego, w jaki sposób rozwijać wszystkie formaty edukacyjne, żeby tak naprawdę te, które dzisiaj na przykład mamy rozpisane w danym projekcie, służyły po pierwsze znacznie szerszej rzeszy czy zasięgom szkół, uczniów, rodziców, a po drugie, żeby one były też jakby właśnie skalowalne i aplikowalne. Więc z takich naszych, nie wiem, celów, pomysłów jest to na pewno, żeby robić każdy projekt, którego się podejmujemy, żeby on rzeczywiście miał szersze zdecydowanie zastosowanie. No a drugi nasz taki konik, bym powiedziała, to jest coś takiego, żeby wdrażać cały czas coś w życie fundacji, co jest zupełnie nowe, innowacyjne i w ogóle takie nietuzinkowe. I na przykład takim pomysłem, który teraz będziemy w czerwcu wpuszczać, że tak powiem, do naszych działań, no to jest na przykład piosenka edukacyjna, w której angażujemy do śpiewania, było nagranie w studio, w której angażujemy finansistów, którzy na co dzień pracują w instytucjach finansowych, na co dzień się parają rynkiem kapitałowym. Zabieramy na przykład ich do studia i zachęcamy do wspólnej zabawy, można by nawet powiedzieć, i gdzieś tam odnajdywania zupełnie nowych swoich umiejętności. Czyli na przykład taką piosenkę edukacyjną nagraliśmy, prawie 30 wokali było, w tym kilkanaście wokali, które były użyczane nam przez mentorów finansistów, więc jakby bardzo dbamy o to, żeby po pierwsze edukacja w Trampkach była praktyczna, żeby to była wiedza, która jest zrozumiana, więc to też jest ważne, żebyśmy tych mentorów finansistów uczyli mówić prostym językiem, bo czasem na przykład stopa zwrotu nie jest zrozumiała, ale już zysk trochę bardziej, więc to nas uczy trochę samych finansistów, jak powinniśmy ten słownik przystosowywać i dla dzieci, i dla nastolatków, ale też dla dorosłych. No a druga sprawa, żebyśmy poszukiwali wciąż takich nietuzinkowych rzeczy, typu właśnie piosenka, typu zapraszanie do szkół właśnie praktyków rynku, którzy są w stanie warsztatować z młodymi i na przykład w ramach zresztą, a propos tego feedbacku, w ramach projektu Młodzi Kompetentni Warszawiacy, jeden z warsztatów to był warsztat, w których prowadząca nasza dostała brawa na stojąco. Więc jak do mnie dzwoni finansista, który ma 20 lat doświadczenia na rynku kapitałowym z łezką wokół i mówi: słuchaj, od grona 25-17-latków dostałam brawa na stojąco, no to jakby
Inne uczucie.
to jest inne uczucie, już jakby wiadomo, że trzeba robić tego więcej.
Czyli jak widzimy, rzeczy się dzieją, trampki się rozwijają, dzieci są zadowolone z warsztatów. Tutaj była Izabela Kozakiewicz, Trampki na giełdzie, Piotr Gadaj i do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki.